O tyle ciekawe, że coraz więcej osób zaczyna dziś dostrzegać, że ma problem ze swoimi emocjami, z tym, co czują. Ale niemal nikt z nas nie powie: Cześć, nazywam się Sławek Czarnecki. Cieszę się, że tu jesteście. Dzisiaj porozmawiamy o naszym myśleniu, a dokładnie o tych jego formach, które nie są do końca zależne od nas i które nam szkodzą. Nam wszystkim, bo ten typ myślenia, o którym będziemy rozmawiać, w mniejszym lub większym stopniu cechuje każdego spośród nas. I najczęściej nie jesteśmy go świadomi. W pewien sposób, w cudzysłowie, samo nam się myśli. Niestety często prowadząc do błędnych wniosków i wykoślawiając obraz rzeczywistości. To samo się myśli trochę bardziej formalnie nazywamy myśli automatyczne, czyli takie, które pojawiają się nam dokładnie automatycznie. To spontaniczna i natychmiastowa odpowiedź naszego umysłu na bodziec zewnętrzny. Na przykład obraz, dźwięk, zapach, czyjąś wypowiedź albo ogólnie jakąś sytuację. Myśl automatyczna wplata się w ciąg naszych jawnych, świadomych myśli. Czyli w co dokładnie? Te myśli, nad którymi mamy kontrolę, które sami sobie przywołujemy. Niestety, to może być źródłem problemów. Choćby takich, że uznamy myśl automatyczną za wynik naszego świadomego, zależnego od nas myślenia. Rodzaj myślenia, o którym dzisiaj sobie powiemy, to zazwyczaj właśnie takie wplatające się myśli automatyczne. Żeby to dobrze pokazać, wyobraźmy sobie, że nasz umysł to droga, po której jeżdżą samochody. Zwykle to my siadamy za kierownicą i potrafimy poprowadzić je tak, jak chcemy. To właśnie nasze świadome myśli. Zastanawiamy się nad wyborami, których mamy dokonać, co dziś zjem na śniadanie, jak ubiorę się do pracy. Wydobywamy coś z pamięci. Na przykład przypominam sobie, co ciekawego było w artykule, który rano czytałem. Wyobrażamy sobie coś i fantazjujemy. Choćby myślę, jak inaczej mógłby zakończyć się film, który oglądałem. Ale. No właśnie, ale. Co jakiś czas przejeżdżają tą drogą i zatrzymują się obok nas autobusy. Wsiadamy do nich odruchowo. W cudzysłowie samo nam się wsiada. Robimy to, dokładnie, automatycznie. Jesteśmy przekonani, że kierujemy nimi tak samo jak samochodami.
Jednak autobusy mają już kierowcę. I niestety nie wszystkie jadą tam, gdzie chcemy dotrzeć. Niektóre z nich dziwnie skręcają i wywożą nas w naprawdę nietypowe obszary. Ich trasa jest zniekształcona w stosunku do głównej drogi. Właśnie takim autobusom dzisiaj się przyjrzymy. Określenie tego, jaką trasą jadą, nawiązuje do ich formalnej nazwy. Bo ten podcast przeznaczymy sobie na zniekształcenia poznawcze. Zniekształcenia poznawcze, czyli inaczej zniekształcenia myślenia, błędy myślowe albo błędy w myśleniu. To o tyle ciekawe, że coraz więcej osób zaczyna dziś dostrzegać, że ma problem ze swoimi emocjami, z tym, co czują. Ale niemal nikt z nas nie powie, mam problem z myśleniem. A czasami taki problem potrafi zdezorganizować życie. Wyobraźmy sobie, że ktoś planuje wziąć telefon na raty. To nie jest szczególnie duży wydatek, ale miesięczna opłata wynosi kilkaset złotych. I wszystko jest w porządku, dopóki nie pojawi się myśl. Przecież wczoraj szef mnie skrytykował. A co jeżeli stracę pracę? Pojawiają się kolejne. Nie będę w stanie spłacać rat. Zacznie ścigać mnie windykacja. Nie dam rady z takim stresem. A przecież w przyszłym miesiącu muszę jeszcze wymienić opony w samochodzie. W dodatku od tygodni odwlekam wizytę u dentysty. Nie poradzę sobie. Pół biedy, jeśli taki ciąg myślowy doprowadzi tylko do wstrzymania się z zakupem telefonu. Ale takie nakręcające się katastroficzne myśli mogą rozchwiać nas na wiele godzin, a nawet cały dzień. To właśnie katastrofizacja. Jedno z bardziej popularnych zniekształceń poznawczych. Przekonanie, że w przyszłości wydarzy się coś, z czym sobie nie poradzimy. Jakaś katastrofa, która nas, kolokwialnie mówiąc, zmiecie. To zniekształcenie może zacząć się od myśli, która brzmi rozsądnie. Może to być pewnego rodzaju świadoma rozwaga w obliczu podjęcia decyzji albo czekającego nas wydarzenia. Ale clue katastrofizacji to nakręcanie się takich myśli. Stają się one coraz bardziej automatyczne. To obrazy i wizje, które przychodzą nam do głowy zupełnie nieproszone. I prowadzą do negatywnego widzenia, czyli postrzegania, a w efekcie do interpretowania całej rzeczywistości. W ten sposób zahaczamy o kolejne zniekształcenie myślenia. Wróćmy do przykładu z osobą, która chciała kupić telefon. Nagle pojawił się lęk przed utratą pracy, który ją sparaliżował.
Pojawiają się kolejne myśli. Podkreślam, pojawiają się. Nie są świadomie przywoływane, ale zjawiają się w umyśle automatycznie. To myśl na przykład o błędzie popełnionym w pracy. Potem ktoś przypomina sobie spotkanie zespołu, na którym menadżer wspominał o możliwych zwolnieniach. Umysł takiej osoby znowu automatycznie łączy tą myśl z artykułem o zbliżającej się recesji i ograniczaniu zatrudnienia przez firmy, szczególnie w jej branży. Pojawiają się wyrzuty sumienia z powodu rezygnacji ze szkolenia. W firmie jest to źle widziane, a brak umiejętności zmniejsza szanse na rynku pracy. Nie dość, że zwolnienie, to jeszcze perspektywa bezrobocia. Kompletna katastrofa. Przepleciona z kolejnym zniekształceniem. Widzeniem albo myśleniem tunelowym, czyli skupianiem się na jednym konkretnym wycinku rzeczywistości. W tym wypadku takim, który koncentruje się wokół katastrofy, jaką będzie utrata pracy. Wszystko inne wydaje się nieznaczące. Jest poza tunelem myśli. To jak się w tej sytuacji uchronić przed utratą pracy? Doskonale wykonać kolejny projekt, zdobyć premię i awans. Czyli odpalić następne zniekształcenie. Wszystko albo nic. Nazywane czasem myśleniem czarno-białym albo nieco bardziej fachowo myśleniem dychotomicznym. Albo coś jest najlepsze, albo najgorsze. Albo perfekcyjnie wykonuję zadanie w pracy, jestem chwalony przez przełożonych i zostaję pracownikiem miesiąca. Albo jestem nieudacznikiem, który wszystko zawala i lada moment zostanę zwolniony. Przez czarno-białe okulary nieraz widzimy osoby wokół siebie. Nasz kolega czy koleżanka może mieć dla nas czas i w czymś tam pomoże. I automatycznie wskoczy do kategorii najlepszy przyjaciel. A tydzień później odmówi nam pomocy w innej, ale nagłej sprawie. I to, że ma swoje plany, będzie już poza kategorią wszystko albo nic. Zdegradujemy go do roli zdrajcy, który nas wystawił i zawiódł nasze oczekiwania. Albo biało, albo czarno. Albo wszystko, albo nic. W tym momencie warto zadać sobie pytanie, skąd tak właściwie biorą się zniekształcenia poznawcze. Jednak ma ono drugie, znacznie głębsze tło. Mianowicie stoi za nim nieco bardziej ogólne pytanie. Dlaczego myślimy tak, jak myślimy? Przypomnijcie sobie proszę, jaki film ostatnio oglądaliście. I dlaczego akurat ten, a nie inny? To była kwestia waszej decyzji, czyli wynik jakiegoś procesu myślowego. Pewnie w zasadniczej mierze był to właśnie świadomy proces, na który mieliście wpływ.
W zasadniczej mierze. Nie całkowicie. To, jaki film obejrzymy, zależy od naszego gustu, który wyrabiał się przez lata, tego, jakie kino jest popularne wśród naszych znajomych i co nam polecili, i też od naszego nastroju i aktualnych emocji. W jednej sytuacji będziemy mieli ochotę obejrzeć komedię, w innej horror albo kryminał. Z myślami automatycznymi i zniekształceniami poznawczymi jest bardzo podobnie jak ogólnie z naszym myśleniem. Kształtują się w całym cyklu naszego dotychczasowego życia i zaczynają się już we wczesnym dzieciństwie. Takie, a nie inne schematy, czyli wzorce, sposoby myślenia powstają wskutek wychowania. Rodzice, opiekunowie, ale też inne ważne osoby w życiu dziecka, na przykład nauczyciele czy wychowawcy, mają wpływ na to, jak później postrzegamy siebie, innych ludzi i cały otaczający świat. Wyobraźmy sobie dziecko, które było nadmiernie krytykowane. Niemal każdy błąd mógł się spotkać z negatywną oceną rodziców czy nauczycieli. W dorosłym życiu taka osoba może na przykład lekceważyć i pomijać pozytywne informacje na swój temat. W okresie, w którym mózg i psychika wciąż się jeszcze kształtowały, ktoś taki słyszał głównie negatywne informacje o sobie. I umysł przyzwyczaił się do wychwytywania właśnie takich sygnałów. To one ukształtowały obraz samego siebie takiego młodego człowieka. I później, już w dorosłości, ktoś z takimi doświadczeniami będzie zwracać uwagę głównie na komunikaty, które są spójne z tym obrazem. Czyli negatywne opinie na swój temat. Jeśli na przykład zawali projekt w pracy, to może zwracać szczególną uwagę na krytykę ze strony szefa. A jeśli zrealizuje projekt dobrze, a nawet bardzo dobrze, to może zlekceważyć pozytywną informację zwrotną od przełożonych czy innych współpracowników. Komunikat „jestem dobrym pracownikiem”, kolokwialnie mówiąc, wpadnie jednym uchem, a drugim wypadnie. Dlaczego? Ponieważ nie jest zgodny z automatycznymi myślami na swój temat. Może zostać w jakiś sposób zbagatelizowany albo unieważniony. To nie dzięki swoim umiejętnościom zrobiłem coś dobrze. To efekt szczęścia. Co więcej, taka osoba może skupić się na tych obszarach projektu, które były nieco słabsze. I to te słabsze obszary będą zaprzątać jej myśli. To zniekształcenie poznawcze nazywa się często właśnie lekceważeniem pozytywnych informacji.
Jednak na nasilenie zniekształceń poznawczych, a nawet na ich pojawienie się mogą wpływać też aktualnie przeżywane emocje. Na przykład smutek czy lęk. Długo odczuwany smutek, czy wręcz stany depresyjne mogą nakładać filtry mentalne na nasze myślenie. To zniekształcenie poznawcze tak się zresztą nazywa. Filtr mentalny albo uwaga selektywna. Jest podobne do widzenia tunelowego. Różni się tym, że nie skupiamy się na jednym aspekcie. Widzimy ich nieco więcej, jednak wciąż wybieramy je selektywnie. Dostrzegamy tylko pewne elementy otoczenia, zwykle negatywne i destrukcyjne. Taki sposób patrzenia na rzeczywistość może dotyczyć tak samo aktualnej sytuacji, jak wydarzeń z przeszłości. Weźmy kolejny przykład. Ktoś od dłuższego czasu ma obniżony nastrój. W końcu postanowił zadzwonić do przyjaciela. Jednak usłyszał tylko krótkie zdanie. Teraz nie mam czasu, zdzwonimy się kiedy indziej. Filtr mentalny może sprawić, że po takim zdaniu pojawi się myśl. Mój przyjaciel nie ma dla mnie czasu. To znaczy, że nie jestem dla niego ważny. Nie chce ze mną rozmawiać, bo jestem bezwartościowy. Selektywna uwaga sprawi, że ktoś pominie wieloletnią przyjaźń z wieloma ważnymi i budującymi momentami. Wychwyci tylko jedną sytuację. Telefon w momencie, gdy przyjaciel nie miał czasu z nim rozmawiać. Tak jak sobie powiedzieliśmy, filtry mentalne mogą dotyczyć i aktualności, i przeszłości. Sytuacja z poprzedniego przykładu może sprawić, że w naszej pamięci pojawią się, znowu podkreślam, pojawią się zniekształcenia poznawcze to myśli automatyczne. Nie, w cudzysłowie, myślimy ich. Pojawiają się w naszym umyśle. Jestem pewien, że widzicie tą różnicę. I jakie myśli dotyczące przeszłości mogą pojawić się w głowie? Na przykład wspomnienia wszystkich przyjaźni, znajomości czy związków, które mniej czy bardziej z mojej winy już się zakończyły. Przyniosą wniosek. Wszystkie moje relacje się urwały. I ten wniosek będzie niezależny od tego, ile dobrych przyjaźni mam w tym momencie. Zresztą zaraz rozwiniemy ten wniosek, bo tymi przykładami zaczynamy już zahaczać o dwa następne, bardzo ważne zniekształcenia poznawcze.
Nadmierne uogólnienie i wyolbrzymienie łamane umniejszenie. Pierwsze to wyciąganie właśnie uogólnionych wniosków na podstawie szczegółowych przesłanek. Przed chwilą mówiliśmy o osobie pogrążonej w głębokim smutku, która dzwoniła do przyjaciela. Uogólnienie sprawia, że na podstawie jednego wydarzenia możemy wyciągnąć ogólny wniosek o nastawieniu przyjaciela do nas. On nie chce mieć ze mną kontaktu. Przyjrzyjmy się dokładnie drodze takiego rozumowania. Przyjaciel mówi, że teraz, w tym momencie, nie ma czasu rozmawiać. To punkt wejścia. Punkt wyjścia skreśla przyjaźń ze mną. Wyolbrzymienie też już sobie zaznaczyliśmy. Kiedy filtr mentalny sprawi, że przypomnę sobie tylko te znajomości, które już się zakończyły, wyolbrzymienie właśnie wyolbrzymi te wspomnienia i zmieni w myśl, że niszczę każdą relację, którą mam. Wyolbrzymi aż do myśli, nie potrafię stworzyć stabilnej więzi z żadnym człowiekiem. Pewnie widzicie, że i uogólnienie, i wyolbrzymienie działają niemal identycznie. To bardzo dobre spostrzeżenie. Według niektórych klasyfikacji wyróżnia się nawet kilkaset zniekształceń poznawczych, ale większość z nich jest do siebie bardzo, bardzo podobna. Skupiają się wokół postrzegania, zwykle negatywnego, trzech obszarów. Siebie, innych ludzi i świata jako takiego. I jak sobie pokazaliśmy w naszych przykładach, błędy w myśleniu rzadko występują pojedynczo. Zwykle pojawiają się całymi grupami. Pierwszy odpala drugi, drugi, trzeci i czwarty i tak dalej, i tak dalej. Wróćmy jeszcze na chwilę do powiązań emocji z myśleniem. Mogą one nie tylko wpływać na myślenie, ale splątać się z nim. Na przykład w formie uzasadnienia lub rozumowania emocjonalnego. Mówiąc najogólniej, to sposób myślenia tak jest, bo ja tak czuję. Nie zrozumcie mnie proszę źle. Świadomość swoich emocji i ich uznanie jest bardzo ważne. Ale to my mamy być świadomi naszych emocji i powinniśmy umieć je zrozumieć i uznać. Mogą wpłynąć na nasze zachowanie, ale to tylko lub aż stany naszego organizmu. Nie musimy, a zwykle nie powinniśmy robić z nich, w cudzysłowie, organu decyzyjnego naszego życia i postępowania.
Zwłaszcza, że często mogą wynikać z jakichś nieprzepracowanych trudności i nie są ściśle powiązane z aktualną sytuacją. Rozumowanie emocjonalne najlepiej opisać na przykładzie związku. Partner jest szczery i uczciwy. Postępuje wobec mnie lojalnie i mam dowody jego wierności. Mimo to czuję, że mnie okłamuje i oszukuje. Pomijam dowody świadczące o przeciwnej tezie, o jego uczciwości. Czuję, że coś kręci, a ponieważ ja tak czuję, to musi to być prawdą. I to jest świetny moment, żebyśmy wprowadzili sobie kolejną z przyczyn pojawiania się zniekształceń poznawczych. To kwestie osobowościowe. Taka sytuacja, jak ta wyżej, może wynikać z bardziej lękowej i nieco zależnej osobowości. Boję się utraty relacji i odrzucenia. Przez to jestem wciąż napięty i robię się nadmiernie podejrzliwy. Ten niepokój sprawia, że czuję, że coś jest nie tak i dlatego mam nieracjonalne podejrzenia wobec partnera. Racjonalne przesłanki do mnie nie docierają. Dowodem mojej tezy jest to, że coś czuję. W tym wypadku jest to pochodzący ze mnie niepokój, ale rozumowanie emocjonalne sprawia, że to czucie jest dowodem nielojalności partnera. Na koniec powiedzmy sobie jeszcze o dwóch ważnych kwestiach. Dwóch zniekształceniach poznawczych, które mogą, chociaż nie muszą, się ze sobą łączyć. I ważnej przyczynie, która może wpływać na to, jakie zniekształcenia poznawcze się u nas pojawią. Pierwsze z tych zniekształceń to personalizacja. Przekonanie, że zachowanie innych ma bezpośredni związek z nami. Jeśli przyjdę spóźniony do pracy i zobaczę większe niż zwykle poruszenie, mogę wiązać je ze sobą i moim spóźnieniem. Pojawi mi się myśl, że współpracownicy pewnie na mnie czekali. Może opóźniłem jakieś spotkanie albo rozmowę. Jeśli zobaczę jeszcze, jak szef całej firmy kłóci się z moją kierowniczką i patrzy na moje biurko, mogę uznać, że pokłócili się właśnie z powodu mojego spóźnienia. Takie zniekształcenie będzie silniejsze u osób, które pochodzą z kultur indywidualistycznych, kładących nacisk na jednostkę, jak na przykład kultura zachodnia, ale też u osób, które wychowały się i obracają w środowisku kładącym nacisk właśnie na niezależność jednostki.
A z jakim innym błędem w myśleniu może łączyć się personalizacja? I czy ma to związek ze środowiskiem i kulturą, w jakim wychował się ktoś, komu to zniekształcenie się przydarzy? Owszem, ma. Ten drugi błąd to czytanie w myślach. Kontynuujmy nasz poprzedni przykład. Pochodzę z i obracam się w środowisku bardziej indywidualistycznym, kładącym nacisk na jednostkowość i indywidualność każdej osoby. Dlatego tak silnie wiązałem poruszenie w biurze i kłótnię szefa ze sobą i swoim spóźnieniem. A co w takiej sytuacji wyczytam z myśli współpracowników i szefa? Na pewno zainteresowanie mną. Jeśli mam bardziej lękowe rysy osobowości, zależy mi na opinii innych i przykładam znaczną wagę do tego, jak mnie odbierają, mogę uznać, że wszyscy właśnie biorą mnie za nieodpowiedzialnego. Przecież spóźniłem się do pracy. A szef pewnie zastanawia się, czy nie obciąć mi premii. Może właśnie z tego powodu pokłócił się z moją kierowniczką. Pewnie broniła mnie z litości. Na pewno też uważa mnie za nieudacznika, ale jest jej mnie żal. A co, jeżeli wywodzę się ze środowiska, które kładzie większy nacisk na grupę? To możliwe, że na przykład nie przeproszę za swoje spóźnienie. Wejdę do biura ze spuszczonym wzrokiem i założę, że przecież wszyscy wiedzą, że mi głupio. To oczywiste, że czuję się niezręcznie z tym, że się spóźniłem. Przecież widzę, że szef, kierowniczka i koledzy z biura rozumieją, że czuję się winny. Wszyscy byśmy się tak czuli. To też forma czytania w myślach. Wiąże się jednak z dwoma przekonaniami, że i ja, i osoby z mojego otoczenia myślimy podobnymi kategoriami. I w związku z tym te osoby również odczytują moje myśli. To, że jest mi głupio z powodu spóźnienia. Wszyscy wiemy, co się myśli i co się czuje w konkretnej sytuacji. W końcu wszyscy jesteśmy jakąś wspólnotą. Wspólnotowość to dobry punkt wyjścia, żebyśmy powiedzieli sobie jeszcze jedną istotną kwestię. Zniekształcenia poznawcze to bardzo, bardzo powszechne zjawisko. Każdemu z nas zdarzają się takie błędy w myśleniu. Oczywiście, warto się ich wystrzegać i warto nad nimi pracować. Ale ich demonizowanie i uważanie na każdą myśl, czy przypadkiem nie jest zniekształceniem poznawczym, może, kolokwialnie mówiąc, pędzić w obłęd.
Czy w takim układzie ze zniekształceniami poznawczymi można coś zrobić? Tak. Przede wszystkim warto zacząć od przyjrzenia się swoim myślom. Na ile rzeczywiście są świadome i zależne od naszej woli. A jak często coś, w cudzysłowie, przychodzi nam do głowy. Czy niektóre sposoby patrzenia na otaczający nas świat zdarzają nam się częściej niż inne? Jeśli jakiś typ postrzegania rzeczywistości faktycznie jest zbyt częsty, mogą to być właśnie myśli automatyczne i zniekształcenia poznawcze. Zwłaszcza że każdy z nas ma takie nasze typowe błędy w myśleniu. Typowe dla każdego z nas. Takie, które pojawiają nam się częściej niż inne. Wychowanie, środowisko, w jakim wyrastaliśmy, to, w jakim się kształtujemy, nasza osobowość. To wszystko sprawia, że możemy mieć tendencję do takich, a nie innych zniekształceń w widzeniu samych siebie, innych ludzi i ogólnie świata i wszystkiego, co wokół nas. Tak jak sobie powiedzieliśmy, takie błędy nie biorą się znikąd. Są też efektem pewnego lenistwa naszych mózgów. To utarte sposoby reakcji na sytuacje, zachowania innych czy nasze silne emocje. Nasze umysły nauczyły się reagować w taki, a nie inny sposób i generować konkretny rodzaj myśli. I taki sposób myślenia jest dla nas wygodny. Nawet jeśli generuje trudne emocje, jak na przykład katastrofizacja. Choć po tym, co sobie powiedzieliśmy, może być trudno w to uwierzyć, to zniekształcenia poznawcze zwykle coś nam dają. Nasza psychika ma z nich jakąś korzyść. A niemal zawsze miała jakąś korzyść w przeszłości. Powiążmy to sobie z lenistwem naszych mózgów, o którym przed chwilą sobie mówiliśmy. Skoro mam lub wcześniej zazwyczaj miałem jakiś profit z myślenia w konkretny sposób, to po co mam się wysilać i uczyć nowego sposobu? Taką korzyścią ze zniekształceń poznawczych może być na przykład pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa. Wiem, w jaki sposób reagować na jakieś sytuacje i mogę poruszać się we w miarę przewidywalnym świecie.
Chociażby czytanie w myślach. Dzięki niemu wiem, w sumie wydaje mi się, że wiem, ale jestem przekonany, że wiem, co myślą inni. Jednak tak, jak nauczyliśmy się myśleć w jakiś sposób, często błędny, ale jednak jakiś, tak możemy nauczyć się bardziej racjonalnego myślenia. Bo jest jeszcze jedna ważna kwestia, o której musimy sobie powiedzieć. Nasze myślenie ulega nieustannym zmianom. Zupełnie inaczej myśleliśmy, będąc nastolatkami, i zupełnie inaczej myślimy jako dorośli. I tak samo może się zmieniać nasza reakcja na myśli automatyczne. Nasze umysły nie muszą podążać w kierunku, które myśli automatyczne nam podpowiadają. Możemy być bardziej świadomi tego, że je mamy i łatwiej zauważać, że w pewnych okolicznościach nasz ciąg myślenia zjeżdża w nieodpowiednim kierunku. Widząc, jakie zniekształcenia poznawcze pojawiają się w naszym umyśle, możemy łatwiej nad nimi zapanować. Owszem, może wymagać to pracy, ale jest możliwe. Dziękuję za wasz czas i waszą uwagę. Jeśli ten podcast był dla was interesujący, to polubcie go i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych nagrań. Podeślijcie go też tym znajomym, którzy waszym zdaniem powinni go usłyszeć. A jeśli jesteście zainteresowani pracą terapeutyczną właśnie ze mną, to zajrzyjcie do linków w opisie. Do usłyszenia.